Cześć, to ja Milena i dzisiaj dostałam taką fajną książkę o mnie i właśnie w niej są różne takie zadania, gdzie wypełniasz je i wiecie, później sobie patrzysz, o tam jakie to było. Więc tak, zachęcam Was do kupienia takiej książki. I właśnie, ja już będę ją teraz wypełniać. Mam mazak i tą książkę. Dobra, to będziemy już losować. Tak. Do przodu. Którymi środkami transportu udało Ci się podróżować? Narysuj w nich albo ludzi. Możesz też dodać kreski oznaczające ruch albo spaliny. Ok, autem to jechałam, to zaznaczam auto. Oj, przepraszam, nie, to jest w ten sposób, to dobra. Jechałam autem, rowerem, koniem, wielbłądem, deskorolką. Nie, chyba ciężarówką to chyba jechałam. Nie, to jest, no, autobusem też, a ciężarówką to chyba ją jechałam na busem. Tak, tak. Samolot, tak. Dźwig nie. <laughs> Balon nie. Traktor nie. Jechałam tym, tylko nie wiem, jak to nazwać. Kochani. To. Nie wiem, ale w tym to jechałam. A już jechałam. Łódź podwodna, nie jechałam. Sanki jechałam. Hulajnoga jechałam. Prom jechałam. Łódka nie jechałam. Kajak nie jechałam. Więc skończyłam. Tak. Pakuj się. Zaznacz, co chcesz wziąć ze sobą na wakacje, albo narysuj te rzeczy w walizce. Dobra, co ja tam chcę? Chcę z misia. Nie wiem, no. Nie wiem. To zależy od moich gustów. Czasami może mogę być, wiecie, i tak dla... No nie wiem, no. No nie wiem. Zaznaczam, nie wiem. Okulary przeciwsłoneczne, tak. Szczotka do zębów, tak. Ręcznik plażowy, tak. Klapki. I wiecie, ja nie noszę klapek, ja noszę tylko kroksy. Ale a tam, no kroksy, klapki, to prawie to samo, zaznaczam. Paszport. Ja nie mam paszportu w ogóle. <laughs> Tylko dowód osobisty to nie. Szczotka do włosów, tak. Książka o mnie, tak. Ołówek, tak. Kredki, tak. Krem z filtrem.
Tak. Pasta do zębów tak. Komiks nie. Wiaderko tak. Łopatka tak. Klej tak. Okulary do pływania z tą rurką tak. Strój kąpielowy tak. Dobra, super. Wiadomo, że torebka mamy jest jak kieszenie detektywa Gadgeta. Co ona tam nosi? Narysuj tu swoje pomysły. Dobra. Co ona tam nosi? Chusteczki do nosa. O, to rysuję. Telefon komórkowy. Tak. Awaryjny cukierek. Dobra, nosi. Mój sekretny pamiętnik. Nie, bo nie nosi. Dobra. Klucze. Nosi. Karta biblioteczna. Moja mama nie ma karty bibliotecznej. <laughs> Ale tam. Sówki, spinki. Nie. Albumik z twoimi uroczymi zdjęciami. Nie. Ładowarka do telefonu. Tak, jasne, że tak. Bardzo małe lusterko. Tak. Jakiś puch. Nie. Okulary przeciwsłoneczne. Wakacje. Ale tak. Szczotka do włosów. Nie. Parasolka. Tak. Książka. Tak. Plastry. Nie. Awaryjny cukierek to ja już chyba rysowałam. Ale tak. Mały piesek nigdy. Długopis nigdy. Portmonetka czasami i szminka czasami. To może narysuję. Super. Już skończyłam. To teraz będę robiła kolejny. Okej, tak. Zakreśl jedzenie, które lubisz. Ser. Nie. Hamburger. Nie. Groszek nienawidzę. Marchewka. Nie. Jabłko. Tak. Banany. Tak. Słodycze. Tak. Pomarańcza. Tak. Kurczak. Tak. Spaghetti. Tak. Frytki. Tak. Czekolada. Tak. Lody. Tak. Kukurydza. Nie. Cebula. Nie. Bekon. Nie. Cytryna. Nie. Chipsy. Nie. Chleb. Tak. Grzyby. Nie. Ryż. Tak. Kiełbaska. Nie. Ryba. Nie. Pomidory. Nie. Kokos. Tak. Krewetka nie. Brokuł nie. Papryka nie. Płatki śniadaniowe tak. Gruszka nie. Precel nie. Dżem tak. Lizak tak. Truskawki tak. Wiśnie tak. Zupa tak. Herbata tak. Naleśniki tak. Chili nie. Dobra. Jeszcze kolejna strona. Makaron tak. Ananas Lubię, nie lubię takiego około normalnego, ale za to lubię, jak to było? Ananas w puszce. To też jakby mam zaznaczyć? No tam naliczy się wszystko. Fasola nie, jogurt tak, mleko tak, oliwki nie, dynia nie, hot dog tak, babeczka tak, orzeszki nie, jajko na miękko. No, jajka na miękko nie. Płatki owsiane tak, winogrona tak, ketchup nie, tort tak, ciasto tak, jajko sadzone nie, bagietka tak, pizza nie. W sumie lubię, no, pizza, ale wiecie, nie za bardzo lubię, tak sobie zjem sobie jeden kawałek, ale więcej już nie tknę. To pół na pół, no. Seler nie, ciastka tak, rogalik nie, popcorn tak. Popcorn, nie jestem fanką popcornu, kanapka z szynką tak. Ale się zgrzałam normalnie po tym zadaniu. Rozumiecie? Dwie strony. Dwie strony. Dobra. Już losuję. Okej, już mam. W domu najlepiej. W jakim budynku mieszkasz? Zaznacz któryś albo narysuj własny. Dobra, dom nie, dom na wsi nie, dom partnerowy nie, domek na drzewie nie, iglo nie, jaskinia nie, zamek nie, dom na łodzi nie, jurta nie, o, mieszkanie albo apartament. Dokładnie. Super. Nie ma tu twojego domu, narysuj go. Mam. To dziwne, mam go. Dobra. Okej, mam. Tu mieszkam. Zaznacz krzyżykiem na mapie, gdzie mieszkasz. A tam to ja tak gdzieś na Mazowieckim. W Warszawie mieszkam. To dobra. Gdzie jest tam Warszawa? A gdzieś tu, no. Na tej mapie, gdzie to będzie? No tutaj, no w Polsce. A tutaj wiesz, które miejsce zaznaczyć? Tak, ziemię. A co to za mapa? Ta mapa jest najtrudniejsza. Odwróć stronę, żeby sprawdzić odpowiedź. Odwracam. Galaktyka, nasz dom. Tu mieszkasz. Co ja tutaj mieszkam? Dobra, ja zobaczę. Ja mieszkam w galaktyce. Ja mieszkałam tak dokładnie tu. Tam gdzie X. Dobra. Zapisz tu swoje ulubione informacje o Drodze Mlecznej. Obok jest kilka przykładów faktów, które Ci pomogą.
Dobra. Na Drodze Mlecznej Ziemia znajduje się w obszarach ramienia Oriona. Ziemia umiejscowana jest około 200 500 lat świetlnych od centrum galaktyki. Przez cały czas obracamy się wokół krawędzi Drogi Mlecznej. Pełne okrążenie zajmuje nam około 250 milionów lat. Droga Mleczna i jej sąsiadka, galaktyka Andromedy, lecą sobie naprzeciw z prędkością około 434 tysięcy kilometrów na godzinę. Zderza się ze sobą za jakieś 4 biliony lat. Dobra, co ja napiszę? Okej. Piszę, galaktyka to droga mleczna. Tam się rodzą gwiazdy. Tam się rodzą gwiazdy, co? My tam mieszkamy. Wszystkie planety tam są. W środku jest Słońce. Później Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, wreszcie na Neptun. Tylko nie chcę mi się pisać, więc napiszę, a tam jest Słońce. Koniec. Pięknie. To już zrobiłam. Kolejna strona. Super. Dobra, to gdzie to było? O nie, właśnie. Wakacje w kosmosie. Którą planetę Układu Słonecznego chcesz odwiedzić, kiedy tylko to będzie możliwe? Narysuj astronautę albo laboratorium na swojej ulubionej planecie. Dobra. Merkury nie, Wenus nie, Ziemia. Ja tam jestem? Mars nie, chyba na Jowisza, wiecie? Nie planowałam. On jest największy, mimo że to jest gazowa planeta. Więc wiecie, ale jak się będzie dało, to tam już rysuję na Jowiszu. A wiecie, że za 6 lat będzie, teraz jest rok 2018, więc za 6 lat będzie można polecieć chyba na Marsa. Będą jakieś nowe sondy, więc wiecie. A tu, a może ciekawszy jest Księżyc lub planety karłowate. Europa, Tytan, Pluton. Napisz, gdzie się wybierasz i dlaczego. Dobra, chciałabym się wybrać na Jowisza, dobra, na Jowisza, przecinek, na Plutona, na wszystkie planety karłowate, na wszystkie księżyce, koniec. <laughs> A dlaczego nie chce mi się pisać? Super. Więc wiecie, już musimy kończyć. To ja już jakby się żegnam. Pa!